Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Kontynuujemy naszą szkółkę małżeńską. Dzisiaj porozmawiamy na temat pewnego mitu. Otóż istnieje taki mit, że dobre małżeństwo to małżeństwo, które nigdy nie ma ze sobą sporu. To małżeństwo, które nigdy nie przechodzi żadnego konfliktu, nigdy się nie kłóci i też w tym małżeństwie nigdy nie występuje coś takiego jak złość czy też gniew. A to jest mit, to jest nieprawda. Nie ma takiego małżeństwa. A jeżeli jakieś małżeństwo właśnie w ten sposób funkcjonuje, to znaczy, że małżonkowie względem siebie zobojętnie, zobojętneli i jest im wszystko jedno, co się dzieje w tym małżeństwie. W normalnym małżeństwie nie chodzi o to, żeby nie było konfliktu. Chodzi o to, żeby umieć sobie poradzić z konfliktem, żeby umieć sobie rozwiązać y, sytuację, rozwiązać jakąś trudną y, sytuację, jakiś gniew rozładować i tak dalej. Przede wszystkim jakby każdy, kto wchodzi w związek małżeński albo kto już jakiś czas trwa w związku małżeńskim, powinien spodziewać się konfliktu. Dlatego, że konfliktu, konflikty są nieuniknione w każdej relacji i chcę to jeszcze raz podkreślić. O dobrym małżeństwie, małżeństwie nie świadczy brak konfliktu, ale świadczy umiejętność rozwiązania konfliktów. W dobrym małżeństwie nie chodzi o to, czy dojdzie, czy też nie dojdzie do różnicy zdań. Chodzi o to, jak sobie poradzimy w takiej sytuacji. Niezwykle istotne dla każdej pary małżeńskiej jest pewne posiadanie narzędzi i umiejętności do konstruktywnego rozwiązywania konfliktów. W moim małżeństwie również zdarzają się różnice zdań pomiędzy mną a moją najkochańszą Sylwienką, pomiędzy moją najkochańszą Sylwienką a mną. Natomiast nauczyliśmy się rozwiązywać te konflikty, nauczyliśmy się rozwiązywać te sytuacje, nauczyliśmy się tego. To jest bardzo ważne. Nikt nie rodzi się z taką wrodzoną zdolnością. Trzeba się tego po prostu nauczyć. Przede wszystkim musimy pamiętać, że Biblia nie mówi, że gniew, czy też złość, czy różnica zdań, czy nawet jakaś taka tak pojęta awanturka jest zła w sama sobie. Dopiero sposób, w jaki to okazujemy i sposób, co z tym robimy, może być szkodliwy dla relacji i może przerodzić się w grzech. Biblia mówi, że jeśli się gniewamy, to mamy zadbać o to, by słońce nie zaszło nad naszym gniewem.
U mnie w domu to jest tak, że ja jestem typem nosorożca, a moja Sylwia jest typem jeża i musieliśmy to nawzajem zrozumieć. Już tłumaczę, o co chodzi. Nosorożec to takie zwierzę, które natychmiast okazuje, że jest złe. Bezzwłocznie przechodzi do ataku, po prostu robi szarżę i atak. Jeż natomiast, natomiast to jest takie zwierzątko, które ma tendencję do ukrywania złości. Ono staje się wtedy ciche, staje się takie wycofane, nastroszone, nie zbliżaj się, nie dotykaj, ale i tak się nic nie dowiesz. No i my musieliśmy to zrozumieć, że ja mam właśnie taki typ nosorożca, Sylwia ma taki typ jeża. Nie wiem, czy to jest oficjalne jakby stanowisko e, ludzi zajmujących się typami ludzkimi, charakterami i temperamentami, ale nam to pomogło. Ja jestem nosorożcem, Sylwia jest jeżem. I ja musiałem nauczyć się jako nosorożec, że niedobrą postawą jest natychmiastowy atak. Sylwia musiała się nauczyć jako jeż, że niedobrze jest nic nie mówić, nic nie wyjaśniać, tylko się zamknąć w sobie i nastroszyć igłami. Zarówno nosorożce, jak i jeże muszą się nauczyć wyrażać to, co wyprowadziło je z równowagi w sposób werbalny i w sposób spokojny. No i to jest właśnie rzecz, którą małżeństwo musi się nauczyć. Kiedy się nie zgadzacie ze sobą, to po pierwsze trzeba sobie uświadomić, jeden i drugi musi sobie uświadomić, że w małżeństwie jesteśmy po tej samej stronie. Gramy do tej samej bramki. Jeśli ktoś w małżeństwie nie jest po tej samej stronie jak małżonek, to się powinien puknąć w łeb. Natomiast normalne małżeństwo to małżeństwo, które jest po tej samej stronie. W związku z czym są po tej samej stronie, to mamy obowiązek poszukać razem dobrego rozwiązania, które będzie dobre dla naszego związku. I uwaga, przydaje się taki pilot. On się bardzo przydaje. Czasami w czasie rozmowy, gdy emocje sięgają zenitu, gdy sposób <laughs> przestaje być werbalny i spokojny, to należy nacisnąć pauzę, pauzę i przerwać w tej chwili sytuację, przerwać w tej chwili konflikt. Ja mam wrażenie, że jeżeli jedno z nas będzie chociaż, chociaż jedno z nas będzie miało taki pilot w ręku i będzie czasami potrafiło zrobić pauzę, by nie nastąpiła eskalacja emocji, by nie padły słowa, których potem bardzo żałujemy, ale nie da się ich odkręcić i one wryły się w serce, to jeżeli chociaż jedno z nas będzie miało taki pilot i zada sobie pytanie, czy to na pewno jest dobry czas, albo czy to na pewno jest dobre miejsce, żeby rozstrzygnąć jakiś spór, no to już jest bardzo dobrze, jeżeli chociaż jedno z nas będzie miało pilot. Ja zawsze powtarzam, że przy rozwiązywaniu konfliktów wystarczy, że jedna strona zachowa się tak jak Chrystus.
Z biegiem czasu, z biegiem doświadczeń uważam, że jest takie pięć kroków do wypracowania rozwiązania, do uniknięcia gniewu, nad którym zajdzie słońce. Po pierwsze, jeżeli coś się dzieje, to określ, co jest przyczyną konfliktu i skup się na tym. Po prostu się skup na tym. Znajdź przyczynę konfliktu. Usuń to i przyjrzyj się temu i po prostu nad tym popracuj. Po drugie, wyraz ty zamień na wyraz ja. Co mam na myśli? Bardzo źle, kiedy małżeństwo używa takiego sformułowania ty zawsze albo ty nigdy. No i potem jest odparcie ataku, uderzenie tej drugiej strony i ty to, a ty tamto, a ty to, a ty tamto, a, a dwadzieścia lat temu ty to, a, a dziesięć lat temu ty tamto. Nie, nie, nie. Opisuj swoje uczucia. Na przykład czuję się zdenerwowany tym, że. Albo rani mnie to, że. Więc zamień wyrzut ty na spokojne opowiedzenie ja. Po trzecie, żeby w ogóle cokolwiek rozwiązać, trzeba korzystać z uszu. To znaczy trzeba się słuchać nawzajem. Naprawdę dobrym sposobem jest starać się zrozumieć punkt widzenia drugiej osoby, zwłaszcza że to jest twój małżonek, zwłaszcza że to jest twoja żona, zwłaszcza że to jest twój mąż. Czasem po prostu warto postawić się w ramach tej drugiej strony i usłyszeć się nawzajem. Zrobić sobie taką złotą, nieprzekraczalną regułę, że mówimy na przemian bez przerywania sobie. Po czwarte, warto wspólnie poszukać możliwych rozwiązań. Porozmawiać o różnych możliwościach. Ja w ogóle jestem zwolennikiem spisania tych rozwiązań na kartce, żeby potem było do czego sięgnąć. I słuchajcie, naprawdę większość rzeczy da się w ten sposób rozwiązać. I po piąte, kiedy już usuwamy przyczynę konfliktu, kiedy już nie korzystamy z komunikatu ty, kiedy słuchamy siebie nawzajem, kiedy spisaliśmy kilka możliwych rozwiązań, to wybieramy najlepsze rozwiązanie i się go po prostu trzymamy. Posłuchajcie, wszystko da się tak załatwić. Wszystko. Niejedną sytuację mamy za sobą i niejednej parze razem z moją Sylwią pomogliśmy właśnie w ten sposób. Właśnie poprzez te kilka krótkich rad. Mało tego, Wszystko da się tym rozwiązać. My nawet jakieś problemy seksualne w małżeństwach innych rozwiązaliśmy w ten sposób, że oni usiedli, opowiedzieli o swoich oczekiwaniach, opowiedzieli nie korzystając z formy ty, ale z formy ja. Zrobiliśmy burzę mózgów, zastanowiliśmy się, co Biblia pozwala, czego Biblia nie pozwala, co jest w porządku, co jest nie w porządku, do czego nas Biblia zmusza, a od czego nas Biblia chroni. Następnie znaleźliśmy najlepsze rozwiązanie dla danej pary małżeńskiej. Oczywiście musicie wybaczyć, szczegółów nie podam. Musimy też pamiętać, że zranienia są nieuniknione w każdym małżeństwie. Zdarzyło mi się tysiąc razy zda- zranić moją Sylwię. Jej zdarzyło się troszkę mniej razy zranić mnie. I czasem po prostu niektóre rany muszą się zagoić, jeśli nasza relacja ma kwitnąć. I czasem musimy sobie dać czas na zagojenie się ran. Wcale czymś złym nie są ciche dni, jeśli te ciche dni polegają na zasklepieniu ran, na oprzytomnieniu w danej sytuacji, a nie jakby naciąganiu całej rzeczywistości. No i znowu jest taki prosty sposób na gojenie ran. Przede wszystkim trzeba o tym porozmawiać. Znowu pamiętajcie, że gracie do jednej bramki. Jeżeli mąż, żona sprawi ci przykrość, to po prostu mu o tym powiedz. Ale znowu w formie ja. Nie ty zrobiłeś mi to, tylko posłuchaj, czuję się zraniony i źle się czuję, kiedy to i to się dzieje. Po drugie, przeproś. Nawet jeśli wina jest po drugiej stronie. W rozwiązywaniu konfliktów chodzi o sposób na znalezienie rozwiązania konfliktu, a nie znalezienie winnego. Winnego to się szuka w sądzie i winny to jest każdy z nas względem Chrystusa. Natomiast my musimy znaleźć sposób na naprawę, na rozwiązanie problemów. Kiedy czasem spotykam się z jakąś parą małżeńską i widzę, jak wzajemnie obrzucają się ściekami, no to pytam ich, czy chcą znaleźć winnego, czy chcą znaleźć rozwiązanie. Bo jeżeli chcą znaleźć winnego, no to ja im nie pomogę, bo ja nie jestem tym zainteresowany. Natomiast jeśli szukamy rozwiązania, to niech jeden drugiego przeprosi, bo nasza duma powoduje, że bardzo trudno nam powiedzieć przepraszam. Przeprosiny oznaczają wzięcie odpowiedzialności za swoje niewłaściwe słowa i swoje niewłaściwe postępowanie. A w każdym konflikcie obydwie strony mają za co przeprosić. Przeprosiny też otwierają drogę do pojednania. Więc rozmawiamy o zranieniu, przepraszamy i uwaga, przebaczamy. Przebaczenie to jest największa moc naprawcza w małżeństwie.
Tylko kilka ważnych zasad. Przebaczenie nie jest zapomnieniem o tym, że ktoś został zraniony. Przebaczenie nie jest udowodnieniem, że nic się nie wydarzyło. Przebaczenie nie jest rezygnacją z rozmowy z naszym małżonkiem na temat niewłaściwego lub krzywdzącego zachowania. Przebaczenie jest uświadomieniem wyrządzonego zła. Przebaczenie jest rozpoznaniem emocji, które targają naszym wnętrzem. Przebaczenie jest podjęciem decyzji, że nie będę chował urazy przeciwko drugiej osobie. I uwaga, przebaczenie jest rezygnacją z użalania się nad sobą i z prawa do odwetu. Przebaczenie to wybór, a nie uczucie. To bardzo ważne, dlatego że przebaczenie to cały proces. Często jesteśmy zmuszani, by wybaczać raz za razem w tej samej sprawie, bo to jest proces. No i z tym zostańmy. Wspaniałości z nieba. Zostawcie jakiś komentarz. Do usłyszenia jutro. Jak pewnie zorientowaliście się, Szkółka Małżeńska ma swoją premierę co drugi dzień. Z Bogiem. Pa!